Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym unboxingu, w którym mam przyjemność przedstawić Wam jeden z boxów z serii Celebrations Pokémon, które zostały wydane na dwudziestopięciolecie powstania Pokémonów. Dzisiejszy nasz box dotyczy tutaj wersji Zacian i mamy do dyspozycji tutaj cztery boosterki z serii Celebrations, mamy też dwa boosterki klasyczne, mamy kartę z Zaciana w wersji promo oraz jest to jeden jedyny box, który wyszedł na dwudziestopięciolecie, który posiada w swoim, w swojej zawartości przypinkę. Przypinkę obejrzymy sobie, jak będziemy otwierać boksik, ponieważ jak dobrze wiecie, fanką przypinek nie jestem, biorąc pod uwagę chociażby kwestię pixel boxów. Tam zawsze w jednym z boxów co miesiąc znajduje się przypinka i naklejka. Zawsze bardziej cieszę się z tej naklejki niż przypinki, ponieważ tych przypinek nie używam. Ale jak zobaczyłam przypinkę tutaj z tym naszym słodkim Pikaczem, to nie mogłam się powstrzymać. Z jednej strony, albo nie będę, nie będę spoilerować. Otwórzmy i wtedy przekonacie się sami, na czym to polega i jak to wygląda. Tak więc dzisiaj będziemy otwierać sobie jedyny boksik, który w tym wydaniu wyszedł z przypineczką. Jest to nasz słodki Pikacz. Tak jak w każdym z pozostałych boksów, yy, mamy do dyspozycji cztery boostery z serii Celebration, są dwa tradycyjne boostery i zamiast karty promo w wersji oversize mamy w tym przypadku przypinkę, no i kartę promo, ale w wersji normalnej. Zatem otwieramy sobie nasz dzisiejszy boksik. Ba im bardziej zawsze staram się je ładnie otworzyć, tym bardziej mi się po prostu rozrywają. Szczególnie, że pozaklejane one są zawsze tak konkretnie, jakby nie wiem, co tutaj nieziemskiego się kryło. Dobra, otwórzmy sobie, wyjmijmy zawartość. Tutaj klasycznie, jak w każdym z boksów, mamy ulotkę z informacją. Dobra, czyli co? Tu mamy kolejną Okej, udało się. Odłóżmy. No to co, od czego zaczynamy? Wydaje mi się, że chyba zaczniemy sobie od naszej przypinki, która jest przesłodka. I teraz tutaj w tej przypince pojawia się motyw, ponieważ do uzyskania w naszych boosterkach Celebrations mamy albo Flying Pikachu, albo Surfing Pikachu, czyli Pikachu w wersji surfującej albo Pikachu w wersji latającej. Tak jest, ta <laughs> przypinka jest naprawdę nieziemska. Dlatego w ogóle ona się trzyma na taki magnes, więc też nie będzie nam spadać. No jest to coś przepięknego, naprawdę. Tak jak mówiłam Wam, fanką tutaj przypinek nie jestem, ale w tym przypadku naprawdę no ta przypinka robi robotę. Jest przecudowna. Pozwolę ją sobie tutaj odłożyć. Nawet no przepięknie się prezentuje. No to co? Teraz tutaj mamy y, kartę do gry online oraz naszą wspaniałą kartę Zaciana. Wygląda ona w sposób następujący. Kwestia tego hologramu tutaj naprawdę jest przepiękna. Karta naprawdę piękna. Od razu pozwolę sobie ją zapakować. Zwróćcie uwagę, że ta karta ma to do siebie, że ma białą y, taką ramkę. Jest to chyba pierwsza karta z białą ramką, jaką w ogóle posiadam. Do tej pory te karty no, najczęściej mają albo żółtą, albo czarną ramkę. Y, następnie mamy tutaj tak, cztery boosterki Celebrations oraz dwa klasyczne z serii Sword and Shield. Nasz, nas w dniu dzisiejszym interesują boosterki Celebrations. Mamy tutaj cztery boostery, więc liczę bardzo na to, że uda nam się coś tutaj naprawdę ciekawego trafić. Więc nie chcąc zwlekać, zacznijmy. Kurde, ale one się tutaj mocno trzymają. Nie mogę ich wyjąć.
Dobra, może je wycisnę. Pierwszy raz mam taką sytuację, że booster jest tak ciasny, że nie mogę wyjąć kart. Dobra, przełóżmy sobie ostatnią na przedostatnie miejsce i po kolei mamy Xerneas, Ho-Oh, Solgaleo i Rocket Zapdos. Co prawda jest to nasz drugi Rocket Zapdos, ale nie zmienia to faktu, że jest to jedna z tych kart, na które oczywiście chciałam trafić. Pozwolę go sobie z racji powtórki może po prostu odłożyć z boku. No, gdzie jest mój Charizard? Gdzie jest mój Blast, Blastoise? I gdzie jest mój Venusaur? Się pytam. Dobra. Tutaj sobie odłóżmy, przekładamy. W ogóle jeszcze brakuje mi przecież yy, surfujących Pikachu. Mam dwa latające w wersji V i V Max, a nie mam surfujących, więc coś tak jest nie halo, cóż nie? No to tak, mamy Grandona, kolejny Xerneas, mamy drugiego Flying Pikachu V Max. No dobrze, brakuje mi w dalszym ciągu y, surfującego, no ale latający też jest przepiękny, szczególnie w wersji V Max. Y, tutaj ten nasz y, Flying Pikachu w wersji V Max jest wart pięćdziesiąt pięć dolarów na chwilę obecną, więc no i tak, i tak mega się z tego cieszę. No i ostatni Pokémon to Claydol. Dobra, tego sobie odłożę. Nasz Pikachu. W ogóle tu jest taki potężny hologram, że aż ta karta, delikatnie rzekłabym, wygląda na taką metaliczną i trochę oślepia wręcz. Wygląda naprawdę przekozacko. Zostały nam dwa boosterki. Cóż tutaj będzie w środku? Mam nadzieję, że coś rzadkiego. Na przykład Charizard. No dobra, mamy tak. Zekrom, Reshiram, mamy Mew. Mew, no jest tak jak Wam mówiłam kiedyś, Mew, Mewtwo, to są takie Pokemony, które gdzieś tam ten sentyment zawsze do nich zostaje, bardzo je lubię, ale akurat Mew już mam. No i naszą ostatnią kartą jest Lugia. No dobra, zatem tak, tego naszego Mew ja sobie pozwolę zapakować. Odłóżmy go. No, czy tutaj coś poza przypinką ciekawego się znajdzie, pytam się, bo powtórek nie liczę.
Ej, autentycznie, nie? Tutaj te box, boże, boksy, te boostery są tak zapieczętowane, że nie chcą wyjść. No dobra, przekładamy. I nasz ostatni booster, czy będzie szczęśliwym boosterem? Czyli tak, Zekrom, Ho-Oh, Professor Research i Palkia. No cóż, niestety nie udało mi się zdobyć tych kart, na które najbardziej poluję. No nie wiem, czy nie skuszę się na drugiego Elite Trainer Boxa, bo póki co one są dostępne, więc no trochę mnie kusi, żeby go jeszcze gdzieś tam yy, ogarnąć, żeby mieć trochę tych boosterków więcej. Bo no nie powiem, no trochę tych kart mi jeszcze brakuje, szczególnie, że najbardziej no zależy mi jeszcze na tej szóstce z tej całej naszej dziesiąteczki. Mam póki co cztery z tych takich najbardziej cennych i najrzadszych. No dobra, dajcie znać, czy Wam się udało trafić naszego Charizarda, Umbreona Star, Venusaura, Blastoise'a, Profesora Research w wersji Full Art, czy yy, wspaniałego Surfing Pikachu, bo <laughs> ja już mam trzy latające, jak nie cztery, a nie mam jeszcze wersji surfującej. No dobrze, moi kochani, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę na pocieszenie. Yy, jak będzie ich sporo, to będę wiedziała, że filmy Wam się podobają i Pokemony Was chociaż trochę interesują. Cieszę się mega chociażby z tej przypinki, ona jest naprawdę prześliczna. Yy, chociażby dla niej warto było kupić tego boksa. Naprawdę myślę, że będzie ona tutaj zajmowała ładne miejsce w mojej kolekcji. Nie zapomnijcie również o komentarzu pod filmem oraz o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!